Zobacz, Luczek, tutaj jest blender i do środka wpadają jakieś powalone rzeczy.
Czekaj, czy my będziemy mogli je zmiksować?
Dobra, zróbmy to, uwaga, dawaj, odpalamy to i wow, to śmigło działa, nieźle to wszystko wygląda, ale wiesz co, Luczek, mnie bardzo ciekawi, jakbyśmy do środka dodali na przykład mnóstwo burgerów, tak, i nawet banany, co, naprawdę to wszystko leci do tego blendera?
Ja, Pimpek, nie chcę widzieć, jak to będzie zmieszane, to będzie wyglądać obrzydliwie.
No co ty mówisz, z tego wypadnie mega super soczek, a Luczek, co by się stało, jak my byśmy tam przez przypadek wpadli?
Nie, ja nie chcę, Pimpek, co ty mówisz? Nigdy nie wejdę na tą taśmę. Aaaa!
Co ci dzieje? Nie, Luczek, uważaj, musisz być ostrożny.
Ho, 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 ho.
Nie możemy tutaj wejść, bo bardzo łatwo nam wpaść tutaj do środka, a nie chcielibyśmy być zmieszani z tymi innymi przedmiotami. Zobacz, możemy tutaj nawet złoto, jakieś piłki dawać do środka.
A czekaj, tutaj nawet mamy diament z Minecrafta!
Wow, ale super i noby, wszystko trzeba tutaj dać, nawet takie wielkie kaczuchy i to zmiksować. Dobra, miksujecie się, wow, jakie to jest ogromne. Ej, to się wszystko chyba miksuje, ale wiesz co, Luczek, chodź tutaj, ciebie też trzeba zmiksować.
Nie, poczekaj mnie, nie, patrz, chodźmy na te schody, tutaj mamy coś Minecraftowego!
Wow, naprawdę? Co możemy wsadzić do tego blendera i wymieszać? Na przykład ej, kawałek drewna, naprawdę to leci na dół i myk, prosto do blendera.
Ja go dam więcej, joho, uwielbiam drewno w Minecrafcie!
A ja dam troszeczkę więcej kamienia i nie, dawaj rudę diamentu, tak, to jest najlepsze, mega dużo diaksa chcę w środku blendera mieć i uwaga, ojeju, ten blender zaraz będzie pełny.
Ja uwielbiam Minecrafta, dajmy tego więcej, uwielbiamy w to grać, co nie?
Wow, no pewnie, że tak, ale Luczek, ten blender już jest prawie pełny, a tutaj mamy jeszcze jakieś inne rzeczy, e, czaszka, ser, no nie, co to jest, dobra, dawaj to wszystko do środka blendera.
To ty, Pimpek, przecież to będzie jakaś mieszanka wybuchowa, dajmy tego więcej!
No tak, właśnie o to chodzi. Zobacz, ile tutaj jest przedmiotów. Tutaj też jest jakiś burger, banan. Ej, to wszystko już tutaj było. Ej, patrz, nasz mikser jest już prawie skończony. Jest wypełniony prawie po brzegi.
I ma same klocki z Minecrafta, to jest takie śmieszne, Pimpek, pomocy!
Nie, Luczek, co tobie się dzieje?
<laughs>
Ej, chwileczkę, czy Luczek zaraz wpadnie do blendera? A masz, wpadaj do tego blendera już!
A nie, Pimpek, uf, no całe szczęście, jestem na samym wierzchu i chyba wyjdę jeszcze!
Ej, czekaj, Luczek, nie ma szans. Co udało mu się z tego wyjść? No nie wierzę. Myślałem, że tam zostaniesz wsadzony. Dobrze, że ten blender był nieaktywny, bo gdybym go aktywował, kiedy jesteś w środku, o nie, to by się mogło źle skończyć.
I zobacz, teraz wszystko się miksuje, juhu, ciekawe co z tego zostanie!
Oj, nawet nie chcę wiedzieć, ale bardzo chcę wrzucić Luczka do środka miksera. Muszę go jakoś do tego zmusić. Ej, Luczek, chodź na górę, muszę ci coś pokazać fajnego.
Dawaj, powiedz mi, Pimpek, o co chodzi? Coś nowego znalazłeś?
Tak, taki super przedmiot, na pewno ci się spodoba, jak go wrzucimy do blendera. O, ustaw się w tym miejscu.
To jestem ja, pokaż który!
Tym specjalnym przedmiotem jesteś ty, Luczek, chodź tu!
A, nie, Pimpek, co ty zrobiłeś? Czekaj, znowu jestem tutaj!
Ahaha, teraz stąd nie wyjdziesz, nie masz już miejsca i musimy teraz, wystarczy odpalić ten blender i Luczek, jakie są twoje ostatnie słowa?
Ja chyba będę na końcu zmiksowany, bo jestem na samej górze na całe szczęście!
O, nieważne, dawaj, odpalamy to i uwaga, mikser działa.
A!
O nie, Luczek schodzi coraz niżej.
O nie, Pimpek, to chyba miksuje wszystko, jestem coraz niżej!
Wow, Luczek, co tobie się dzieje? A, on zginął, on został zmiksowany z resztą przedmiotów, no nie!
A!
Ale zaraz, Luczek, co to jest za wielki blender? Ty tutaj do niego wpadłeś, ale teraz możemy wejść w ten wagonik i chwila, czy on teraz prowadzi nas prosto do blendera?
Pimpek, ja nie chcę zawracać!
Czekaj, ale ja nie mogę nawet tego kliknąć już! O nie, my teraz wpadniemy tutaj do środka. E, Luczek, co ty zrobiłeś? Ty naprawdę to zatrzymałeś? Tak, zatrzymaj to, nie! A, co się dzieje?
A! O, chyba dedłem!
No nie, tak nas zmiksowało!
Nie chcę już więcej być miksowany, Pimpek, a tutaj jest więcej rzeczy!
No tak, i jakie super auta, nawet taki bus szkolny. Ej, dobra, muszę do niego wejść. Dzień dobry, chciałbym się tutaj przejechać tym busem i wjechać go prosto do blendera. Tylko chwileczkę, ojeju, nie potrafię tym sterować.
Pimpek, nie, proszę, ja chcę jechać do szkoły, może zróbmy to lepiej!
Nie, Luczek, musimy wejść prosto do blendera. O, w środku do tego e, szkolnego busa. Nie, co się z nami dzieje? Widzisz to?
To była najgorsza rzecz na świecie, ja już nie chcę tutaj wchodzić!
Spokojnie, Luczek, mamy jeszcze jakieś inne samochody i nawet co to jest za dziwny samochód? Nie chcę być w środku niego, ale ten wygląda dosyć mocno.
Jak to? Zobacz, to jest spoko samochód Beacona, a Pimpek, ty we mnie wjechałeś!
Sorki, nie chciałem. Ej, dobra, spróbujmy w takim razie wjechać nim do blendera. Uwaga, o nie, co się stało? Ła, jak mnie rozwaliło na wszystkie części. Te całe auto, no niestety, chyba zostało rozwalone, ale czekaj, tutaj jest jakieś auto z ciasta. Czy ja mogę na niego wejść? Wow, jakie ono jest szybkie! A, wypadłem!
A patrz, jakie ja mam autko, jadę takim skuterkiem!
Wow, to jest mocne, ale mój kawałek tortu będzie chyba lepszy. Wsiadam tutaj do środka i nie, ale mnie wyblendowało. No co jest? Ja nawet nic nie widzę, to mnie rozwala w sekundę. A czekaj, tutaj jest jakiś inny blender.
O nie, on wygląda, jakby był jeszcze mocniejszy, ale czekaj, bardzo chyba ciężko do niego wjechać.
No tak, ten wielki autobus, on się tam nie mieści, ale ja jestem bardzo ciekawy, jak on zadziała. I czekaj, nawet tutaj jest taki mniejszy blender. Nie, Luczek, nie wchodź do niego. O, ale mi tutaj zmiażdżyło moje ciało. Za to Zobacz tutaj, jaki ten pojazd jest ogromny, ej! Dawaj do mnie, Luczek, muszę w nim wjechać też do tego blendera. Ty sobie usiądź spokojnie gdzieś z tyłu i uwaga, jesteś gotowy. Wow, ale cię wywaliło! Chcę jeszcze raz wlecieć nim prosto do blendera. Czy on się naprawdę tak zmiksuje? Nie, on się rozwalił na wszystkie części. Ej, no co to było?
Patrz no, Pimpek, a to jestem ja, widzisz ten wózek i on jest śmieszny.
O nie, on jest straszny! Jak ty wyglądasz? To czekaj, ja też wezmę taki mega śmieszny wózek. Wow, co jest? Jestem w środku tego auta! Ej, a co się stanie, jak wejdziemy tutaj do tej zmieżdżarki, ale takiej troszkę innej?
Nie no, Pimpek, chyba nie możemy próbować tego, co? Dawaj do tej bezpiecznej.
Nie, dawaj tutaj! O, ja wchodzę na maksa i co jest? Nie, ale nas zmiażdżyło! To miażdży wszystko! Ten blender jest zbyt mocny.
Ale czekaj, co to jest za mega wielki blender? To będzie ciekawe.
No tak, też go widzę! Wow, jaki on jest mega wysoki! Dobra, dawaj razem może wejdziemy do jednego autka, tak chyba będzie bezpiecznie. I zobaczmy w takim razie, co się stanie. Luczek, jesteś zapięty. O, lecimy na dół!
A!
Nie, jak tu jest wysoko!
Ja wypadłem, Pimpek został zmiksowany.
No co, to było mega mocne! Ten blender naprawdę nas mega szybko rozwala. Czekaj, co to jest za portal? Ej, Luczek, patrz na to!
To jest kolejny blender, dawaj, lecimy do niego!
Tak, możemy się pościgać! I czekaj, ja mam tutaj czerwone autko. Dobra, muszę go przetestować. Dawaj, Luczek, kto pierwszy w blenderze, ten wygrywa.
Przyjmuję wyzwanie, dawaj, Pimpek, lecimy!
Wow, dobra, ja też tutaj na maksa wyskakuję do rampy i cyk! Wow, lecimy prosto do zmiażdżarki.
A!
Co mi się stało? Ale ja jestem wielki i chwila, tutaj jest jakiś jeszcze inny blender. Mogę do niego wrzucić na przykład takiego słodkiego chomiczka. O nie, przepraszam cię, chomiczku. Wow, co tobie się dzieje? On zostaje zmiażdżony przez ten blender, czy cokolwiek to jest. A chwileczkę, gdzie jest Luczek? Nigdzie go nie widzę. Ja jestem taki duży, a tutaj on chyba jest.
Nie, zostaw mnie, Pimpek, nie wrzucaj mnie do tych blenderów!
Poczekaj, czy ja mogę ciebie złapać? Ej, patrz na to, mam cię, ho, ho, ho. Trzymam cię teraz na takiej rączce i chwila, czy to oznacza, że mogę cię wrzucić do blendera?
Nie, proszę, zostaw mnie, Pimpek!
O tak, muszę to zrobić, a masz, wrzucam cię i o, Luczek, sorki, ale zostałeś zmiażdżony, nara leszczu i dostałem z niego takie złoto, ale fajnie, dzięki za kaskę.
Jestem tutaj za tobą, nie miel mnie już więcej!
Ej, co to miało być? Czekaj, ty to przeżyłeś? Nie, chwila, muszę cię w takim razie zabrać i poczekaj chwilkę. Chyba ten blender źle działał. Chwileczkę, mogę troszeczkę przyspieszyć jego działanie, żeby coraz szybciej to chodziło i teraz na pewno to cię rozwali. O, o, patrz teraz, jak to Zasuwa. Dobra, Luczek, sorry, ale muszę cię teraz opuścić.
Ała, dobra, to bolało, Pimpek, niech nie bierz mnie już więcej.
Nie no, sorki, dobra, już nie będę, ale zaraz tutaj są jeszcze jakieś inne przedmioty, które możemy zmielić. Na przykład wezmę ten budynek, o tak, czemu by nie? Ej, mam kawałek budynku i czekaj, ty jesteś teraz taki wielki, siemano, Luczek, co tam?
Siemano, przybij piątkę, mordeczko, nie wrzucaj mnie już do blendera.
Nie no, spoko, już tego nie zrobię, ale muszę wrzucić teraz coś innego, na przykład to, uwaga, patrz, wrzucamy to i wow, ale to się teraz niszczy, nie, biedny przedmiot, o, o, ale on został rozwalony.
Zaraz może ciebie wrzucę, co? Hehehe. Albo nie, nic nie mówiłem.
Ej, Luczek, co? Jak to mnie wrzucić? Nie ma takiej opcji, przecież ja jestem taki mega duży. Ale teraz odblokowałem jakieś nowe przedmioty i zaraz mogę wrzucić takiego pieska. <laughs> Dawaj go!
Nie, Pimpek, nie rób tego, ten piesek będzie zmielony i wiesz, co będzie później? Będzie mieć takie ręce jak ja, widzisz to?
Eee, co to ma być? Fuj, to jest obrzydliwe, Luczek. Ale czekaj, ja mam coraz więcej przedmiotów, nawet taką buźkę. A, wrzucamy to do blendera i nawet takiego człowieka. O, o, przepraszam cię, muszę cię wrzucić.
Dobra, Pimpek, nie obchodzi mnie to, ja też tu wchodzę!
Wow, co się z tobą dzieje, Luczek? Ej, wszystko w porządku?
Aaaa!
Nie, Luczek został zmielony.
O nie, za to, że zmieniłeś pieska i te wszystkie rzeczy, ja ciebie też zmielę, chodź tutaj, Pimpek!
Nie, co ty robisz? Wow, co to było? Ej, jestem taki malutki, a Luczek jest taki ogromny. Nie, wypuść mnie szybko. A, muszę stąd uciec.
Nie uciekniesz mi, Pimpusiu, idę z tobą na przykład gdzieś indziej.
Nie, zaraz, gdzie ty chcesz mnie dać? O, o, to się naprawdę źle skończy. Nie, tylko nie do blendera, proszę!
Bardzo dobrze, są jakieś owocki, to wrzucimy cię i zmielimy.
Ej, czekaj, tutaj jest taki wielki blender. O nie, proszę, nie rób tego. Czekaj, co ty chcesz mi zrobić? A, czekaj, nie wrzucaj mnie tutaj!
Uwaga, i w tym momencie lecisz, tak jest, bardzo dobrze. I z czym chciałbyś mieć teraz mieszanie?
O nie, czekaj, czy ty teraz wrzucasz jabłko? Czy ty chcesz zrobić ze mnie jakiś sok? Nie rób tego, proszę!
Pimpek z jabłkiem to są dwie czerwone rzeczy. Pokaż się, Pimpusiu, teraz cię zmielę!
Nie, nie rób tego, co ty robisz? O, i zostałem teraz takim sokiem, naprawdę.